Cześć, z tej strony Władysław P. Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, nie ukrywam, że przygotowywałem się do zupełnie innego odcinka. W planie miałem zrobić odcinek o whisky irlandzkiej, nawiązując do pierwszej części filmu o kolekcji, gdzie pod filmem w komentarzach pojawiły się prośby o jedną konkretną whisky irlandzką i moje plany popsuła ta oto butelka. Coś takiego pojawiło się nagle, ni stąd, ni zowąd, nieplanowane w żaden sposób, a tu proszę, mamy coś takiego. Three Ships, whisky z południowej Afryki. Butelka obok to butelka, którą pewnie już znacie, gdyż ta whisky na naszym kanale omawiana już była. To był drugi albo trzeci odcinek na naszym kanale bardzo dawno temu. Jakość odcinka była tragicznie, sposób wypowiedzi był straszny, dźwięk jeszcze gorszy, ale osoby, które ewentualnie są zainteresowane do tego, aby ten odcinek sobie zobaczyć, do niego powrócić, serdecznie zachęcam. Obie te whisky są produkowane przez jedną destylarnię. Destylarnia w południowej Afryce, w RPA, destylarnia, która nazywa się James Sedgwick distillery, której master blenderem, master destillerem jest niejaki Andy Watts. O tym człowieku, jak i o całej destylarni było w odcinku właśnie o whisky BAIN'S. Do tego odcinka serdecznie zapraszam, a dzisiaj skupimy się na whisky Three Ships. To jest butla w zasadzie świeża. Whisky ta jest dostępna w jednym z polskich sklepów internetowych, z tego co udało mi się zauważyć i odnaleźć. Sklep Dom Whisky. Cena w okolicy 238-240 zł, co teoretycznie nie jest tragedią, ale o tym powiemy sobie za chwilę. Słabiutko. No, teraz troszeczkę lepiej.
Jak zwykle musi skapnąć. Bez tego raczej nie udałoby się nalać. Ok. Whisky Three Ships. W 2007 roku Andy Watts postanowił stworzyć whisky typu single malt. Destylarnia głównie działała, produkując whisky typu single grain, czyli tego BAIN'Sa, która jest de facto jedną z najbardziej rozpowszechnionych i popularnych whisky typu single grain na świecie, szczególnie biorąc whisky pochodzące z Afryki. To jest chyba jedyna aż tak powszechnie dostępna whisky z destylarni położonej w Afryce. Jest tych destylarni kilka, ale to są destylarnie zazwyczaj małe, kraftowe, produkujące na swój rynek tylko i wyłącznie. Tutaj James Sedgwick Distillery to destylarnia, która jednakowoż ma taki zasięg, o ile nie ogólnoświatowy, na pewno zasięg ogólnoeuropejski, gdyż w całej Europie zarówno ta whisky typu single grain, whisky BAIN'S, jak i również whisky Three Ships zaczyna być dostępna. W przypadku tej whisky jest to wypust, który w Wielkiej Brytanii pojawił się pod koniec października 2020 roku, z tego co pamiętam. Whisky typu single malt, whisky z Afryki i to, co na temat tej whisky możemy się dowiedzieć, przynajmniej z opakowania, to whisky, która została zabutelkowana w wieku lat 12. Określana jest mianem Master Distillers Private Collection. Zabutelkowana w 46%, dokładnie 46,3% alkoholu. I tutaj, moi drodzy, możemy mieć skojarzenie. 46,3 pojawia się w kilku szkockich wypustach, w kilku szkockich destylarniach. Konkretnie Bunnahabhain, Tobermory i Deanston. Dlatego, że destylarnia James Sedgwick, jak i te trzy szkockie destylarnie należą do dużego koncernu, który nazywa się Distill. Stąd ta zbieżność stężenia alkoholu w whisky. Stąd ta zbieżność mocy. Whisky, jak wynika z tyłu kartonu, opakowania, naturalny kolor, niefiltrowana na zimno i tak jak mówiłem, zabutelkowana w 46,3% alkoholu. I tutaj jest coś kontrowersyjnego niestety. The whisky is presented in its most natural form. Jeżeli chodzi o filtrację na zimno i brak koloru, ok. Jeżeli chodzi o moc, no to naturalna moc jest raczej chyba lekko wyższa. Z tym, że wiadomo, południowa Afryka, klimat zupełnie inny niż w Szkocji, więc ten podatek dla aniołów, Angel's Share, jest zupełnie inny, jest znacznie wyższy. Dlatego po tej whisky można spodziewać się, że będzie smakowała Nieco inaczej niż 12-letnia whisky pochodząca chociażby ze Szkocji. Jakieś dodatkowe informacje? Nic tutaj ciekawego nie ma. Tak jak mówiłem, w 2007 roku Andy Watts postanowił wyprodukować whisky typu single malt i w 2012 roku pojawiła się pięcioletnia wersja Three Ships. Kolejne 5 lat później pojawiła się dziesięcioletnia wersja tejże whisky i teraz mamy do czynienia z 12-letnią whisky. Zobaczmy, co tutaj mamy. Zapach dość ciekawy. Powiem szczerze, zapach, który mi osobiście kojarzy się z Mackmyrą, ze destylarnią Mackmyra w Szwecji. Banan. Delikatna słodycz. Bez przesady. Delikatna. Pieczony banan. Nuty trawiaste, delikatnie roślinne. Coś jak skóra. Świeżo garbowana skóra. Delikatne tony ziemiste. Coś jak mokra ziemia, taka po deszczu. Jabłko. Ale takie jabłko z masłem na patelni. Takie z cynamonem, z masłem na patelni. Takie lekko zblanszowane, skandyzowane, może w ten sposób. Delikatne nuty dymu są tutaj wyczuwalne. Sporo nut kwiatowych. Powiem szczerze, całkiem sporo się tutaj dzieje w tej whisky. Nie spodziewałem się takiej złożoności. Ale ten aromat jest taki fajny, intensywny. Nie jest słaby, nie jest taki nudny. Nie jest nudny, nie jest słaby. Ma coś do powiedzenia. Odrobina słodyczy. No nic, zobaczmy, jak to smakuje może.
Bardzo fajnie smakuje. Naprawdę, naprawdę ciekawa whisky. 46%. Dość dobrze wyczuwalne. Delikatnie słodki smak, ale fajnie zbalansowany, fajnie ułożony. Ale to był pierwszy łyk, więc nie za wiele udało mi się z niego wydobyć. Butelka świeżo otwarta, więc tak naprawdę to jest tak jakby pierwsze wrażenie. Whisky zdecydowanie nie jest wystarczająco otwarta. Weźmy drugi łyk, zobaczymy. Drugi łyk znacznie, znacznie ciekawszy. Delikatna słodycz. Trochę takich nut drzewiastych w smaku. Dębiny. Ale sporo takich słodkich, cytrusowych aspektów. Coś jak mandarynka, soczysta mandarynka, soczysta pomarańcza. Nuty bananowe. Odrobinę aspektów dymnych. Chociaż te aspekty dymne nie tyle kojarzą mi się z torfem, co bardziej z dobrze wypaloną beczką. Ale nie brak tutaj również takiego delikatnych nut ziemistości, delikatnych nut skóry w smaku, czyli ta transmisja pomiędzy aromatem a smakiem jest dość stabilna, dość stała. Inaczej. Aromat przekłada nam się na smak. Transmisja, ale sobie wymyśliłem słowo. Ciekawe. Te nuty ziemiste łączą się z takim aspektem kwiatowym. Odrobinę soli być może nawet, powiedziałbym. Jest wyczuwalna delikatna słoność. Karmel. Słony karmel.
Smak przede wszystkim dość bogaty, dość intensywny, wystarczająco intensywny. No te procenty robią swoje jednakowoż. I muszę przyznać, że fajnie złożony. Trochę się tu dzieje. Whisky nie jest na pewno nudna. Ma coś konkretnego do powiedzenia. Ja podejrzewam, że z upływem płynu w butelce, z upływem czasu oczywiście, jak ta whisky się nam lepiej utleni, to zrobi się jeszcze ciekawiej. To, o czym nie wspomniałem, a myślę, że warto o tym wspomnieć, to beczki, jakie zostały zaangażowane w produkcję tej whisky. Tutaj są pewne nieścisłości, bo niektórzy, znaczy może inaczej, z wiadomości, z informacji, które udało mi się znaleźć na internecie, wynika, że zostały tu zaangażowane również beczki po bourbonie, jak i beczki po sherry oloroso. Z tym, że na stronie producenta, na stronie destylarni, jak również chociażby na opakowaniu tej whisky nie ma żadnych informacji precyzujących, co było zawartością beczek. Informacja dotyczy tylko i wyłącznie tego, że whisky powstała w wyniku kupażu beczek starych i nowych z amerykańskiego białego dębu. Cokolwiek to znaczy. Nawet chyba tutaj gdzieś na opakowaniu mamy Older and Younger Small American Oak Casks, czyli starsze, młodsze Small American Oak Cask, czyli mniejsze beczki. Też nie wiadomo, jakie beczki tutaj wchodziły w grę. Także nie wiadomo, beczki po bourbonie tylko i wyłącznie, czy również beczki po sherry. Niektóre źródła podają, że są tutaj również zaangażowane beczki po sherry. Ja staram się sugerować tym, co mamy tutaj na opakowaniu, a tak jak widzicie, moi drodzy, no, wiele tych informacji tutaj na opakowaniu nie znajdziemy. Przejdźmy do finiszu. Finisz bardzo przyjemny, lekko rozgrzewający, delikatnie ściągający język, taka malutka nuta drewniana, drzewistości, taniczności pojawia się gdzieś tam pod koniec. Ale tak, Jakieś nuty banana, bardziej może jakiejś skórki bananowej, odrobina słodyczy karmelu, nuty, aspekt kwiatowy pozostaje na języku, ta delikatna taniczność, ta nuta roślinna gdzieś tam błąka się w finiszu po języku. Finisz średni, nie za długi, ale też nie za krótki, bardzo przyjemny, mimo tego, że whisky ta nie należy do zbyt słodkich whisky, takich przesłodzonych. No, nie jest to sherry bomba, słodka, czasami wręcz mdła, ale jest bardzo przyjemna, bardzo fajnie złożona. Jest fajnie, jest przyjemnie. Tak jak mówiłem, 240 zł około. W Wielkiej Brytanii cena to jest około 40 funtów, 40-45 funtów. Jeżeli macie możliwość zaopatrzyć się w taką butlę, myślę, że warto, zachęcam. Jakby nie patrzeć, mamy tu whisky z południowej Afryki, coś nowego, coś niecodziennego. Wybór pozostawiam Wam, moi drodzy. To od Was zależy, czy po to whisky sięgniecie, czy nie. Mam nadzieję, że wideo Wam się podobało. Mam nadzieję, że informacje okażą się dla Was przydatne. Wiem, że ta whisky wchodzi na polski rynek, a uważam, że warto po nią sięgnąć, zwłaszcza za tą cenę, która de facto nie odbiega zbytnio od cen szkockich destylatów w wieku lat 12. Tym bardziej warto się skusić. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Życzę udanego weekendu, udanego tygodnia, kolejnego tygodnia. Następne wideo będzie poświęcone whisky irlandzkiej, a konkretnie whisky Redbreast w wieku lat 12, bo o to whisky pytaliście, o to whisky prosiliście. A w tymże kolejnym wideo również dowiecie się czegoś nowego. Dowiecie się o kolejnych naszych planach związanych z naszym kanałem, więc zachęcam do obejrzenia tego wideo. Trzymajcie się ciepło i do następnego.